Obok mnie nowy, przed chwilą wybrany na pełniącego obowiązki do czasu zjazdu, pan poseł Stanisław Żmijan, bardzo dobrze Państwu znany. Zostawiam za sobą Platformę Lubelską bardzo mocno. Kiedy obejmowałem tę funkcję w 2006 roku, Platforma liczyła wówczas 1000 członków i miała zaledwie kilkanaście procent pokrycia gmin strukturami właśnie.
Panie pośle, jak pan myśli, ile osób, pewnie nie liczby pan nie poda, ale jak pan szacuje, jaka to może być grupa ludzi związanych z Platformą Lubelską, która pójdzie za panem?
To będą pojedyncze osoby. Ja bardzo prosiłem wszystkich prominentnych działaczy lubelskiej Platformy, a więc panią wojewodę Stroynowską, posła Żmijana, to jest oczywiste, także pana marszałka Grabczuka, marszałka Blasińskiego, inne osoby tak zwane funkcyjne związane z Platformą Obywatelską, żeby oni pozostali w Platformie. I chcą zostać w Platformie. Mogę nawet powiedzieć, że przyjęli z ulgą moją prośbę, że ich lojalność nie musi być wystawiona na jak... Ale ja ten termin grudniowy podtrzymuję i to zadeklarowałem publicznie. Jeżeli o mnie chodzi, nic się tutaj nie zmieni. Do 6 grudnia to biuro będzie dalej funkcjonowało jako biuro regionalne Platformy Obywatelskiej, właśnie finansowane z mandatu poselskiego, a 1 grudnia zakładam, że koledzy znajdą sobie jakiś nowy lokal i otworzą gdzieś indziej.
Panie pośle, a nie lepiej było po prostu od razu jednym cięciem zrezygnować ze wszystkiego? Czy tu chodzi po prostu o wybory na prezydenta Lublina?
Wyłącznie, znaczy ja uważam, że tak fantastycznym kandydatem jest Krzysztof Żółk. Naprawdę znakomitym kandydatem, który może być dla Lublina naprawdę wyjątkową postacią. Jego talenty właśnie takie finansowe, menadżerskie są niezbędne w sytuacji, kiedy Lublin rozpoczął prawie za miliard złotych inwestycje różnego rodzaju, prawda? One będą się wszystkie...
Że ci, którzy poparli pana przed głosowaniem na szefa regionu, tym ostatnim, powinni się unieść honorem i odejść razem z panem.
Czy rozbicie Platformy, zlikwidowanie, znaczy to jest propozycja, żeby 65-70% członków Platformy odeszło z Platformy Lubelskiej. No to jest dziecinada. Znaczy Włodzimierz Karpiński jest na najlepszej drodze do zlikwidowania swojej kandydatury politycznej. To jest jeden z moich planów i jeden z elementów mojej diagnozy, że Platforma taka, jaka jest, chcąc utrzymać swój poziom poparcia, ma kłopot z dobrym zareagowaniem na to, co się wydarzyło po 10 kwietnia. I w związku z tym w pewnym sensie sporą część tych ludzi, których teraz poruszyło to wszystko, co się wydarzyło w ostatnich miesiącach, rozczaruje. Ja do nich właśnie adresuję tą ofertę. Uważam też, że w większości są to ludzie, którzy rzeczywiście głosowali na Platformę przeciwko Kaczyńskiemu i siłą rzeczy są mniej związani ideowo, a jeszcze te wydarzenia po 10 kwietnia ich szczególnie motywują do tego, żeby poszukać jakiejś innej alternatywy. I że oni by tę alternatywę znaleźli, czy w SLD, czy gdziekolwiek indziej. Ja sam przeszedłem ogromną przemianę po tym 10 kwietnia. Nie jest to pustosłowie. To zobaczyłem po prostu, że w Polsce nie ma państwa w sensie świeckim, że trzeba z tym coś zrobić, bo Polska nigdy nie będzie nowoczesnym krajem, jeżeli się na taki wysiłek nie zdobędzie.
I wiem, że
Moim zdaniem, tak jak mówiłem pół roku temu, Janusz Palikot realizował projekt własnego planu politycznego i prywatyzował Platformę Lubelską na rzecz swojego projektu.
Czyli to pomaga Platformie, to odejście?
Moim zdaniem na Lubelszczyźnie tak.
Dobrze się stało, dlatego że Janusz to już od dawna zapowiadał. Ja spodziewałam się takiego scenariusza od długich miesięcy, żeby nie powiedzieć lat. Więc oczywiście dobrze się stało. To, co mi się nie podoba i co jest kwestią do rozważenia, to jest to, że Janusz w tej chwili już po odejściu de facto z Platformy próbuje nadal rządzić Platformą, czyli próbuje nam narzucać terminy przewodniczących i tak dalej i skład osobowy Platformy na Lubelszczyźnie. Nie zgodzimy się na to, no będziemy na pewno tworzyć swoją własną platformę. Stanisław Ziemian oczywiście będzie na razie pełnił obowiązki, to jest oczywiste, to jest statutowe. Nie, ja się nie spodziewam komisarza, który by tutaj przychodził z Warszawy, tym bardziej, czy kogoś, kto miałby nami zarządzać, ale Janusz Palikot wyznaczył też termin zjazdu. To jest, wydaje mi się, już daleko poza jego jakby kompetencjami obecnymi. Myślę, że bliższy termin, ale po wyborach samorządowych. Jeszcze zdążymy między świętami a wyborami samorządowymi. Myślę, że to